Witajcie, dziś szybki instruktaż podstawowego ćwiczenia, jakim jest przysiad. Ćwiczenie to często pojawia się w naszym cyklu między ścianą a kanapą, dlatego warto, abyście wiedzieli, jak je poprawnie wykonać. Najważniejsze to na początku ustawić właściwie stopy. Szukamy szerokości między szerokością bioder a barków. Dla każdego jest ona indywidualna. Stopy ustawiamy skierowane w przód, natomiast niekoniecznie muszą być one idealnie równolegle, ponieważ naturalnym jest to, że wychodzą one lekko na zewnątrz. Kiedy mamy pozycję wyjściową stóp, pilnujemy, aby zejść biodrami do linii kolan lub troszeczkę głębiej, zostawić plecy proste, a kolana powinny zostać w linii stóp. I teraz schodząc w dół, wyciągamy i prostujemy ręce przed sobą, żeby ustabilizować pozycję. Ważne jest też, aby pilnować wzroku, który ma być skierowany przed siebie. Czyli schodząc w dół nie zadzieram głowy wysoko do góry, tylko patrzę dalej przed siebie. Jeżeli teraz jestem ustawiony pionowo, patrzę w przód, to kiedy zejdę do przysiadu, będzie to mniej więcej metr do półtora przede mną. Pokazuję ćwiczenie. Bokiem. Pozycja wyjściowa. Ruch zaczynamy od złamania pozycji w biodrach. Najpierw idą biodra w tył. Mam nadzieję, że już teraz problemu z tym ćwiczeniem nie będzie. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.